Cześć, siemaneczko, mordeczki, ja jestem Smufek, a dzisiaj sobie podpowiadamy na pytania, na które odpowiadałem 3 lata temu. Nie wiem co, nie, znaczy, czy wiem? Nie wiem, bo nie pamiętam, co odpowiadałem na te pytania. Nie oglądałem tego filmiku, jestem ciekawy, czy moje odpowiedzi będą się od siebie różniły, czy będą takie same, ale mam podgląd na te pytania i naprawdę te pytania są tak cringe'owe, tak nudne, że ja na to kiedyś odpowiadałem, to jestem w szoku, że ja takie pytania w ogóle wybrałem. Teraz bym takich pytań w ogóle nie wybrał. No może poszczególne bym wybrał, ale nie... No, Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Zapraszam jeszcze raz na mojego Instagrama. Macie w opisie link, proszę zaobserwować. Nie będę prosił o obserwację, ale mordo, zaobserwuj. Zostaw serduszko pod fotkami, będę bardzo wdzięczny. Dobra, pierwsze pytanie. Czy planuję zmienić content? I czy będę nagrywał jakieś inne gry? Tak, tak jak padło pytanie. Czy planuję zmienić content? Szczerze? Przyjemnie mi się nagrywa tego Minecrafta i raczej nie będę chciał zmieniać contentu. Jak już będę chciał coś nowego robić, to raczej stworzę nowy kanał i tak będzie chyba lepiej, bo nie chcę... Może będę tutaj mieszał, nie wiem, nie mówię nie, ale raczej bym chciał stworzyć inny kanał, jak już będę chciał robić jakieś vlogi lub jakieś inne rzeczy. No chyba, że no nie będę chciał tworzyć kanału, no to na ten kanał też będą wlatywać vlogi, ale Minecrafta nie będę się pozbywał z kanału. <laughs>
Czy planuję zmienić content swojego kanału? Tak, planuję i już powoli to próbuję to wdrażać w ten kanał, na przykład tym Q&A. Ten Q&A będzie z początkiem nowego kanału, ale spokojnie, Minecraft, live z Minecrafta zawsze będą, bo to jest gra, którą lubię, którą gram już ponad kilka lat, już grubo, ale to później wam o tym powiem. Czy będziesz nagrywał jakieś inne gry? Nie, innych gier już nie będę nagrywał. Chciałem się skupić tylko na Minecrafcie, ale teraz chcę się skupić na innej rzeczy. Nie chcę ciągle nagrywać tego Minecrafta, tylko chcę się skupić też na innym formacie. Minecraft będzie tak na live'ach, tak jak mówiłem w poprzednim pytaniu, będzie na live'ach. Nie będzie odcinków, tak jak kiedyś było.
Jakiego mam Messengera? Sorry, te pytania są sprzed 3 lat. 3 lata temu było modne zmiana Messengera z czarnego na biały. I to jest pytanie, jakiego mam Messengera? Szczerze? Nie wiem, nie zwracałem na to uwagi. Nie, szczerze, nie mam pojęcia, jakiego mam Messengera, ale wydaje mi się, że jest biały. Wydaje mi się, że ten Messenger jest biały albo czarny. Chyba czarny, albo nie wiem. Nie, czarny, raczej czarny Messenger jest. Tak, czarny, czarny jest Messenger. Żeby w oczy nie raziło w nocy, no to dałem sobie czarnego. W sumie, no, ma to sens. <laughs>
Jakiego mam Messengera? Jasnego czy ciemnego? Ciemnego, najlepszego jaki może być.
Dlaczego nazwa Smufek? To jest bardzo dobre pytanie. Znaczy, no, ci co wiedzą, to wiedzą, ci co nie wiedzą, to nie wiedzą. Ogólnie kanał nazywał się inaczej na początku, ale wszyscy się ze mnie śmiali, że tak <laughs> nazwałem kanał, się nie dziwię, że się ze mnie śmiali, bo nazwa kanału była cringe'owa. Ale dlaczego Smufek? No jak chciałem zmienić tą nazwę kanału mojego, no to tak sobie gadałem na PlayStation, bo kiedyś no, zacząłem nagrywać, to zaczynałem grać na PlayStation i nagrywać na PlayStation. I tak sobie gadamy tam na tym playu. Pytam się, jakie nazwy kanału, nikt nie wie, nikt nie ma pomysłu, ja tak sobie siedzę przed biureczkiem, co nie? Mam smoothie, bodajże truskawkowe to było, ale pamiętam, że to było smoothie, koktajl taki, koktajl owocowy, truskawkowy i taka lampka w głowie, pyk! Smufek, Smoothie Games, o, Smoothie Games było, Smoothie Games było.
A później powstał Smufek, bo wszyscy do mnie mówili Smufek, no to zmieniłem nazwę kanału na Smufek. No i chyba no, tak to powstało, no nie chyba, tylko na pewno tak to powstało.
Dlaczego nazwa Smufek? Dlaczego nazwa Smufek? Bo to już jest siódme pytanie, co nie? Ja tak szybko jadę. Dlaczego nazwa Smufek? Może dlatego, że jak zaczynałem, zrobiłem kanał, to z kolegą rozmawiałem i tak nagle wpadłem na to, że nagramy GTA, bo kiedyś nagrywałem GTA, no to nagraliśmy GTA i teraz się pytałem, jaki kanał, jaka nazwa kanału? I tam była jedna nazwa kanału, jeśli byście chcieli wiedzieć, jaka to była pierwsza, pierwsza, pierwsza nazwa kanału, no możecie zadać kolejne pytania w komentarzach, ale później tak stwierdziłem, że czas zmienić tę nazwę. I piłem normalnie smoothie. Smoothie piłem. Piłem smoothie sobie przed komputerem i tak nagle sobie pomyślałem, a może smoothie? Nie smoothie, jak się pisze, tylko po prostu po polsku nazwa smoothie. Tak to, co pijecie, ten napój, taki smoothie, <laughs> taki smoothie, ale to śmieszne było.
Kiedy mam urodziny? No to to pytanie się nie zmieni, chyba na to pytanie odpowiem tak samo jak te 3 lata temu, 6 lipca, no 6 lipca. Urodziłem się w 2001 roku, czyli mam 21 lat. <laughs> Kurde, ale jestem stary. Ej, naprawdę jestem stary. 21 lat, wow.
Kolejne pytanie, już ósme. Kiedy masz urodziny? Urodziny mam 6 lipca. Urodziłem się 6 lipca 2001 roku, dlatego prawdopodobnie, no tak jak powinno być, urodziny będą 6 lipca. No, moje 18 urodziny.
Dlaczego nagrywam Minecrafta, a nie inne gry? To też jest dobre pytanie, na które nie znam odpowiedzi. <laughs> Nie no, tak naprawdę gram w Minecrafta, ponieważ lubię tą grę, lubię ją, no chyba ją lubię, skoro w nią gram codziennie praktycznie i nagrywam dla was filmy. Ciekawa gra, to jest pierwsza gra chyba, którą miałem na komputer. Albo CS to był pierwszy, nie wiem. Której z tych gier, w sumie to równocześnie. Zawsze chciałem grać w Minecrafta, zawsze jak oglądałem na YouTubie, to zazdrościłem innym, że grają w Minecrafta, ja nie mogę, no to też zacząłem grać w Minecrafta. Jak już mogłem, jak już miałem pierwszego laptopa, jak już miałem możliwość grania w Minecrafta, to już grałem w Minecrafta. No i po prostu nagrywam Minecrafta, bo go lubię. No tak wydaje mi się, że go lubię. No i też popularny jest, no nie ma innej gry tak popularnej i tak długo trzymającej się na YouTubie jak Minecraft, więc Minecraft to taki pewniaczek. <laughs>
13 pytanie, dlaczego nagrywasz Minecrafta, a nie coś innego? Minecrafta nagrywam dlatego, że po prostu tą grę polubiłem. Polubiłem tą grę w pierwszej klasie gimnazjum, czyli że to było jakieś 5 lat temu. Od 5 lat gram w tą grę i ta gra mi się nigdy nie nudzi. No oczywiście, no mam niekiedy takie znudzenie, takie, że nie chce mi się grać, no to przestaję grać przez tydzień, co nie gram, ale tak zawsze chcę przyjść do tej gry i coś zbudować, coś nowego. To mnie tak bardzo, tak jakby tak uszczęśliwia.
Gdzie bym chciał jechać, polecieć na wakacje? Szczerze? Nie zastanawiam się nad tym jakoś tak bardzo. Gdzie bym chciał polecieć? Wydaje mi się, żebym w jakieś ciepłe kraje. Może bym znowu odwiedził Teneryfę, tak jak kiedyś tam byłem. Nie wiem, szczerze nie mam pojęcia, gdzie bym chciał. O! No ale nie, to w sumie do Stanów chciałbym polecieć. O, no, do Stanów to było coś fajnego polecieć. Stany, Hiszpania. No do ciepłych krajów, jakieś fajne tutaj klimaciki takie. <laughs> Ogólnie ostatnio myślałem, żeby nie polecieć sobie takie randomowe miejsca, jak na przykład Włochy czy Grecja, tak wiecie. Tak klikam guziczek, kupuję bilet i lecę, ale no nie mam psychy, nie mam psychy.
<laughs> Może kiedyś z tego film nakręcimy.
Gdzie byś chciał wyjechać na wakacje? Gdzie bym chciał wyjechać na wakacje? Na Dominikanę, Majorkę. No w te ciepłe takie kraje bym chciał polecić, na te wyspy takie ciepłe. To jest ten, bo już dużo byłem w krajach, dużo byłem. Jeśli chcecie wiedzieć, w jakich byłem już krajach, to możecie zadać w kolejne pytania, bo byłem kilku fajnych, według mnie fajnych.
Dobra, i teraz jedno z najgłupszych pytań. Naprawdę, znaczy pytań, wyborów, nie wiem po co ja to dałem do tego filmu. Kot czy pies? Szybki strzał, no oczywiście, że pies. Chociaż mam alergię na koty, na psy, na konie, na dużo zwierząt mam alergię, głównie na sierść. Jestem w ogóle bardzo alergiczny. Alergiczny, tak chyba się mówi, nie wiem, dużo alergii mam. Ma to sens, nie wiem. Ale na psa mam alergię, na kota mam alergię, ale preferuję psy. Nawet mam jednego pieska fajnego, słodkiego, groźnego. <laughs>
O, teraz szybkie strzały są. Kot czy pies? Pies.
Cola czy Pepsi? No oczywiście, że Coca-Cola. Coca-Cola jest idealna. Pepsi raz, że jest za mało gazowana, zbyt słodka, a Coca-Cola wręcz jest perfekto. Naprawdę mógłbym litrami pić dziennie i nawet piłem. No kiedyś piłem litrami dziennie colę, ale już nie piję, bo to niezdrowe było.
Cola czy Pepsi? Cola.
Ja naprawdę coś takiego wstawiłem do odcinka. Chyba nie było naprawdę pytań. Nie było pytań, tak, bo takie mam wrażenie, że nie było pytań, skoro jest coś takiego jak kanapka czy bułka. No oczywiście, szczerze. Na ten moment częściej jem kanapki, więc chyba raczej wybiorę kanapki.
Kanapka czy bułka? Bułka.
Ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor to jest złoty. Złoty. Bardzo lubię złoty kolor. Lubię również czarny, biały. Ostatnio mi siedzi nawet beżowy, jak widzicie. <laughs> Mam dużo kolorów takich ulubionych. Znaczy ulubionych może, no nie wiem, no każdy kolor jest spoko, no.
Ulubiony kolor? No nie wiem, może kolor złoty, czarny, wiecie, takie czarny, czerń, biel, złoty, takie wiecie, złotawe rzeczy też fajne są. Mam na przykład kubek złoty, no, bo mi się spodobał.
O, najlepsze pytanie <laughs> chyba. Czy mam dziewczynę? No nie wiem, jakby wam to powiedzieć, ale... No nie wiem, czy mogę to powiedzieć, czy nie, ale... Nie mam. <laughs> Nie mam dziewczyny. Mordo. Instagram. <laughs> Czy szukam? No nie szukam, no tego się nie szuka, to się pojawia jak sraczka, no znienacka. <laughs> O nie! No. <laughs> No odpowiedziałem chyba dobrze na to pytanie.
Czy mam dziewczynę? Nie, po raz kolejny nie mam dziewczyny. A jak nie, to czy szukasz jakiejś dziewczyny, czy wolisz życie singla? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, <laughs> nie wiem.
Czy będę nagrywał jakieś inne gry jak GTA czy Fortnite? Nie, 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 zdecydowanie nie, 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 nie. Ale możecie wbić na mojego Twitcha, jak ktoś znajdzie tam chyba Smufek, Podłoga czy coś takiego na Twitchu mam. Tam transmitowałem, robiłem live tam z innych giereczek. Mam zamiar powrócić tam na Twitcha i robić sobie strumyczki, live'iki z innych gier, jakichś tam strzelanek, co tam sobie gramy po nocach. Nie wiem, pomysł jest, ale czy mi się będzie chciało to robić, to zobaczymy.
Czy w przyszłości będziesz nagrywał jakieś inne gry niż Minecraft? Nie, już innych gier nie będzie na kanale, będzie tylko Minecraft, live z Minecrafta, może jakieś sporadyczne odcinki też z Minecrafta będą, ale chcę się skupić na nowym formacie, czyli że Q&A, jakieś, wiecie, Challenge, no nie wiem, no różne nowości jakieś takie, co są na YouTubie. Żeby iść z trendem, a nie stać w tym Minecrafcie tylko.
Czy będę nagrywał vlogi, challenge i tak dalej, i tak podobnie i ten tego? Nie mam pojęcia, co odpowiedziałem kiedyś, ale wydaje mi się, że będę nagrywał. Nagrałem vloga ze swojego pierwszego skoku na bungee. Nie przyjął się na kanale. Może dlatego, że każdy już to zrobił, albo gówniane wykonanie, to i to jest. To biorę to i to pod uwagę, przez to się to nie przyjęło. Ale może raz na jakiś czas walniemy jakiegoś vloga czy challenge'a, jakiś, jak będę miał fajny pomysł, coś pokminimy.
Będziesz nagrywał vlogi, challenge itd., itp. Tak, będę nagrywał, będę starał się to nagrywać. Już to jest początek właśnie tego nowego formatu, ten Q&A. Q&A to, o, to jest początek nowego formatu, te dwie rzeczy. Później zobaczymy, co przyniesie, jak to będzie oglądalne i to wszystko, co nie?
Ty, to wszystkie już pytania są.
Czy zrobisz odcinek o swoim stanowisku? Pewnie zrobię, jeśli to moje stanowisko będzie już w pełni zrobione, bo mi brakuje tutaj dużo rzeczy, to nie jest tak jeszcze, jakbym chciał. Niby już w 60% jest to, co chcę, ale jeszcze nie, bo po prostu się dużo rzeczy tu jeszcze zmieni.
Mordo, jak ci się podobało, to zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek i zadawaj mi pytania do Q&A, bo chciałbym nagrać drugą część Q&A i na aktualne jakieś pytania, możesz, nie wiem, dużo pytań możesz zadawać ciekawych, ja powybieram teraz mądrze i nie będzie już pytań cola czy Pepsi, bo to brr, bez sensu to jest pytanie. Dobra, zostaw łapkę w górę, suba i dzwoneczek i kończymy tak jak wujek Łuki, koniec.